Cześć wam dzisiaj, ja jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Genshin Impact w serii o tym samym tytule. Nie wiem, dlaczego tak zacząłem, nic z moim głosem dziwnego się nie dzieje, ale jakoś tak wlazłem na tonę i pojechałem dalej. Witam was w tej pięknej grze, bo dzisiaj będzie sporo oficjalnych informacji, sporo różnych dziwnych innych informacji, więc zacznijmy od tego, że się podziało, dlatego też jestem dalej w tym t-shircie, nie to żeby coś, chciałem go do prania wrzucić, ale problem jest z tym, że on jest ciut przyciasny w barach. Tak ogólnie jest dobry, ale jest ciut przyciasny w barach i gryzie mnie i żre mnie, więc nagrywanie w tym t-shircie z Pottera na przykład serii, która to w chwili obecnej powinna wrócić z zawieszenia i się nie dzieje, ale dobra, wrócimy do tego. Jest mega upierdliwe i cały czas się drapie po karku, bo mnie tam coś gryzie. Tak czy siak, tak czy inaczej. Na wczorajszym streamie było przekozacko, ludzie, jeżeli nie byliście, to naprawdę polecam wam sobie tam odpalić. Plus w komentarzach widziałem już, że Anarena wstawiła wam najbardziej soczyste kawałki, które polecam obejrzeć. Ten stream był epiczny. To było przepiękne, przecudowne. I żeby nie było, bardzo dziękuję Sztechciowi, Sanbi, Anarenie właśnie oraz Lewemu, którzy no zniszczyli system tipami, więc jesteście super i jesteście przegenialni, jesteście awesome! Ale również awesome jest Younger, Kacper oraz Rexal, którzy to dołączyli na tym streamie do naszego grona wspierających. Co więcej, niektórzy tutaj przyszli... O, nie, cofnijmy się, trzy kroki w tył. Wczorajszy stream był na temat składania tier listy z postaciami z Genshina. Zamiast tierów były domy z Hogwartu i myśmy je wrzucali. To jest pomysł, który miałem na samym początku, jak seria z Genshina miała tam, nie wiem, 50, 80 odcinek jakoś tak. I chciałem zrobić takie coś, ale wtedy dopiero nasi modzi się kształtowali, pojawili się pierwsi, były takie jakieś spokojniejsze rozmowy między nami i jak rzuciłem tym pomysłem, że chciałbym ich na streama, żeby byli głowami domów, a ja jestem tiarą przypału i rozdzielamy genshinowe postacie na dom. To było takie no nie wiem, Wizzu, nie wiem, ja na streama nie chcę, tutaj nie mam czasu, nie, no więc okej, dobra, nie. I ten pomysł krążył mi w głowie od bardzo długiego czasu. I teraz przyszł mi do łba, tego zazwyczaj pustego, więc wiecie, to tam długa droga była, nie? Że parę obrotów można zrobić, jak te motorki takie. I zapytałem się wspierających, czy by nie chcieli. Znalazły się 4 odważne osoby, w ogóle spodziewałem się, że będą po dwie osoby na dom, no ale tutaj 4, okej, dobra, nie chcecie ze mną streamować, to zrobimy to w wąskim gronie, zrobimy to w wąskim gronie, tak bardzo wąskim gronie, że w trakcie streama inni wspierający zaczęli wbijać na kanał dla wspierających osom, a jeszcze inni, tak jak Rexal, specjalnie dołączyli do grona wspierających, żeby móc wejść na głosowy i powiedzieć mi, że na głowę upadłem, dając Shenhe na przykład do Ravenclawu, chyba konkretnie o Shenhe chodziło, nie? To o tą postać szło, o tą postać szło! Więc wczorajszy stream był przesadzony, mam nadzieję, że bawiliście się dobrze, ja bawiłem się przegenialnie, aczkolwiek skończyła mi się energia gdzieś tak w połowie. Ktoś nawet napisał w komentarzu: Wizzu, czy ty nie jesteś już jakiś taki znudzony? Nie, ja nie byłem znudzony, ja tak po połowie tego, takie półtorej godziny, może 2 godziny w ten stream i było takie ksiu, energia zeszła, Miałem długi tydzień, prawie nieprzespaną noc i na wysokich obrotach ja 45 minut przed tym streamem wróciłem do domu, wykąpałem się, tam wziąłem sobie jakieś rzeczy, przygotowałem do picia, siadłem, złapałem wspierających, przedstawiłem im plan i przez następne 30 minut próbowałem ich powstrzymać, żeby nie zaczęli robić swojego zadania przed rozpoczęciem streama, dlatego też wczorajszy stream wystartował troszkę wcześniej. I to mnie kosztowało bardzo dużo energii. Po akcji z Hutao było już takie yeah, a później energia zeszła jak ze spuszczonego balonika i zacząłem siedzieć taki o masakra. Czy ja dam radę dotrzeć do końca? Czy nie powinniśmy rozbić tego na dwa streamy? Powinniśmy byli, ale nie zrobiliśmy tego. Zapraszam was na cały stream, jest na kanale od razu do obejrzenia. A przejdźmy do tego, co się będzie działo jutro, bo jutro będzie się działo również. Widzimy się na streamie z anime, będą goście, będziemy się bawili. Mam nadzieję, że równie dobrze co wczoraj, aczkolwiek trudno to będzie przebić. Przy czym będziemy tam mieli co? To nie wypanda jako film pojedynczy. Oba sezony Slime'a, jeżeli dam radę dzisiaj obejrzeć to razem ze wszystkimi ławkami, które tam wyszły dodatkowo, oraz co najmniej 4 odcinki Spy Family, Spy X Family czy Spy Family to się wymawia, z tego co mi pisaliście, przy czym nie wiem, czy nie będzie piąty odcinek do jutra. Nie mam pojęcia, jak to tam z czasem stoi. Na pewno do czwartego będę przygotowany, powyżej czwartego zobaczymy, jeżeli już wyszedł i mam do niego dostęp, to go obejrzę również. Chyba że nie zdążę, bo to będzie na ostatniej prostej, więc jutro w piątek stream anime około godziny 18. Mam nadzieję, że będziecie mieli czas i ochotę wbić, bo zaczniemy już jechać z różnymi innymi fajnymi rzeczami, ale o tym zaraz jeszcze będzie. A my przejdźmy do tego, co jest bardzo, bardzo, bardzo ważne, czyli ogłoszenia parafialne ze strony miHoYo. Co się będzie działo i czy to wystarczy? Pytanie do was, czy waszym zdaniem to wystarczy? Wydaje mi się, że problem jest w tym, że co by miHoYo w kierunku graczy nie rzuciło, to będzie takie, że a to jest za mało, albo nie tego chciałem, nie tego oczekiwałem. Uncle Y rzuca informacją, że po banerze za Ayaką nie będzie żadnego banera. W zależności od tego, jak to interpretować, można założyć, że miał rację, bo faktycznie po banerze za Ayaką nie będzie żadnego innego banera. W tej aktualizacji oczywiście, bo baner za Ayaką będzie trwał według danych 240 dni, 5 godzin i 20 minut. <laughs> Nie, to jest, wiecie, placeholder. To oznacza, o, mam już 90 rolek, odkułem się trochę, odkułem się. To oznacza, że ten baner będzie trwał do końca tej aktualizacji i zejdzie z tą aktualizacją i nic innego tutaj nie wskakuje. Najprawdopodobniej z mojej strony troszkę zawód, bo chodziły ploty, że mogliby Kazuchę wrzucić. Ale to wtedy ludzie, którzy nie są gotowi na Kazuchę, a chcą mieć Kazuchę, będą zawiedzeni. Z drugiej strony ludzie, którzy nie chcą Kazuchy, również będą zawiedzeni. Mogli dać Hutao, ale tutaj ludzie, którzy mają Hutao i nie potrzebują więcej, będą kręcili nosem, a ludzie, którzy chcą mieć Hutao, nie są gotowi, również będą, no, nie w sosie. I wiecie, wszystko generuje problemy, więc tak jak zaczynaliśmy grać w Genshina i to była postać, która moją uwagę przykuła na samym początku, że Wizzu chce mieć Ayakę, Wizzu chce mieć Ayakę, troszkę mu później przeszło. To jak macie ten mem, że o, to gdzie jest okrągła ziemia? Zawsze była okrągła. To tutaj Genshin to jest Ayaka, zawsze była Ayaką. Genshin to jest Ayaka i nie zmienicie mojego zdania, więc ten baner będzie trwał troszkę dłużej. Ten baner również. Tu jest troszkę bolesna informacja, bo wyobraźcie sobie, że jeden z poprzednich banerów by tutaj został na te 240 dni. Macie dwie fantastyczne bronie do złapania i możecie o nie walczyć. A tutaj jest ten The Unforged, który bardzo psuje ludziom humor, zresztą zestaw broni czterogwiazdkowych też mnie nie zachwyca, więc yeah. To zostaje tak jak jest. Pamiętajcie zrobić również te strany, których nie porobiłem do tej pory, więc ochwell, ochwell, ochwell. Jak mogłem nie zrobić test runów do tej pory? Ale, wow, zniknęły tutaj te? A, no dobra, myślałem, że jeszcze troszkę zostało, ale o tym, co miało zostać, powiemy jeszcze no, dzisiaj, na tym odcinku. Lecimy dalej, bo to nie jest koniec rzeczy, które zostały oficjalnie zapowiedziane na nadchodzący czas. Tymi pozostałymi są dwa nowe eventy, które mają być. Jest ten Cooking Event Spice... Moment, otworzę to sobie, żeby to widzieć. Jest ten event, który mieliśmy mieć, Spices from the West. Do zgarnięcia będą primogemy, szmaty z expem, surowce do rozwijania tam sprzętu i postaci oraz mora. Będzie on trwał od 14 maja do 7 czerwca. Okej, troszkę dłużej niż się spodziewałem, troszkę dużo dłużej niż się spodziewałem, więc te daty już wam coś mówią, nie? Te daty wam już coś mówią. To oznacza, że do końca tego miesiąca raczej się nie wyrobimy z wbiciem aktualizacji 2.7. Troszkę jest to przerażające, ale może pod sam koniec miesiąca pojawią się live streamy do następnej aktualizacji, czy cokolwiek, bo zaraz wrócimy do pytania. Pytania brzmiącego, czy to wystarczy. A drugim eventem jest podwójne dropy talentów, które będą od 22 maja do 29. Więc jeżeli potrzebujecie troszkę surowców na talenty, to talentowe dropy są zwiększone dwukrotnie w tym okresie. Jeżeli chodzi o aktualizację 2.7, wstępnie było zakładane, że livestream od twórców będzie w okolicy 20 i około 10 dni później będzie aktualizacja. Wygląda na to, że możliwe, że livestream pojawi się raczej w okolicach 26, a 10 dni później będzie... Tak, dobrze mówię? Jakby livestream był w okolicy 27, to na samym początku czerwca była aktualizacja, więc przy dobrych wiatrach, jeżeli Marla spada i 27 byłby livestream, czyli tydzień później niż się spodziewaliśmy, to w okolicy 8 miałaby być aktualizacja, to by się zgadzało. Ale wiecie, to są na razie wstępne dane, bo my nie mamy pojęcia o tym, co u nich się dzieje, a u nich się dzieją różne dziwne rzeczy. Z tego co wiem, to jeszcze nie jest wszystko, powinna być jeszcze w drodze rekompensata, o której ani słowa w chwili obecnej nie ma, więc może coś fajnego się podzieje, ale na razie, jak widzicie, same złe wieści są. Na osłodę wam mam informację, że w tym maju będzie się dużo działo. Jeżeli zajrzycie do If Anime na Instagrama, to możecie w Insta Stories zobaczyć, co fajnego leci w moim kierunku, więc co fajnego będzie dla was. Przy okazji będą różne dziwne inne rzeczy, o których jeszcze mowy nie było, za które się jeszcze nie zabieraliśmy. No i takie streamy jak wczoraj również będą się w najbliższym czasie pojawiały, więc razem z wspierającymi kilka nowych głosów, kilka nowych osób, powygłupiamy się, pośmiejemy się, będzie bardzo fajnie. Będą nagrody, będą różne dziwne rzeczy, które wcześniej się u mnie nie pojawiały, a wcześniej czy później powinny się były pojawić. Więc to jest ten moment, to jest ten czas i wydaje mi się, że maj dla nas będzie bardzo sympatyczny i musimy sobie jakoś osłodzić bardzo to, co w Genshinie się dzieje. Sorry Marla, wypadasz stąd. Mając to za sobą, chciałbym powiedzieć, że uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery i spekulacje. Jeżeli ktoś nie przepada, to polecałbym przewinąć dalej, bo co się zobaczy, to się nie odzobaczy, co się usłyszy, to się również nie odusłyszy. Pamiętajcie, żeby wziąć wszystko z wielkim przymrużeniem oka i jeszcze większym ziarnem soli, bo nie wszystkie z tych informacji muszą okazać się prawdziwe, niektóre mogą być trefne od samego początku, a inne mogą być, no, prawdziwe w momencie wycieku, a zmienić się do momentu wejścia na serwery live. Więc tutaj chciałbym zacząć od informacji, którą troszkę wcześniej miałem, ale wydaje mi się, że jest dobry moment, żeby ją rzucić, bo właśnie zakończyło się Vibro Crystal Research evencik do robienia w Genshinie, jeżeli ktoś nie zrobił ten trąba, bo fajne primogemy tam były i wcale nie był tak trudny. I informacja, która do mnie dochodziła wcześniej z wyprzedzeniem, była taka, że jest to zrobione z myślą researchu dla MiHoYo. Dla nas fabularnie to research, ale dla MiHoYo to jest research, co z tego można wyciągnąć do Abyssa. W jaki sposób można w przyszłości usprawnić Abyssa, czyli czy połączenia tych takich dodatkowych tam jak te bosty od kryształów, czy to ma sens, czy stawiać te bonusy, które graczom mamy te różne warunki, które są w kolejnych Abyssach właśnie za doborem jednostek, czy naszych ustawień. I to jest jedna z mechanik, która do Abyssa wejść może, bo Vibro Crystal Research był poniekąd testem, jak gracze zareagują, jak im się to podoba i w jaki sposób zostanie to umiejscowione w naszych sercach, głowach, umysłach. Jak będziemy się do tego na przyszłość odnosili, czy jesteśmy na tak, czy jesteśmy na nie, a jak jesteśmy na tak, to czy jesteśmy również na tak, żeby to się w Abyssie pojawiło. Więc MiHoYo tutaj w tym momencie powinno robić, ale z tego co wiem nie robi, bo mają inne rzeczy na głowie, ale powinno było teraz zacząć robić badania rynku, jak nam się to podobało, co z tego Vibro Crystal Researchu byśmy przenieśli do Abyssa, co więcej, w jaki sposób te pomysły można rozwinąć, tak żeby oni mogli je zaadoptować i do Abyssa wrzucić gdzieś w przyszłości, w aktualizacji może 3.0. Taki był plan, jego realizacja. Nie wiem, wydaje mi się, że część tych informacji jest zbierana przez bota, że to nie jest tak, że gracze to robią i MiHoYo siedzi z notesikiem notuje, tylko że bot bierze i zbiera informacje to, kto, jak grał, ile razy, na czym się zatrzymywali gracze, co powtarzali i tak dalej, więc to jest katalogowane przez system, a później jak już się troszkę uspokoi, to ludzie z MiHoYo siądą i przeanalizują te dane, zobaczą co, gdzie, jak, wyciągną wnioski. Te wnioski mogą się na Abyssie pojawić. Szczerze powiedziawszy, nie obraziłbym się, to był fajny system, podobał mi się ten event, nie był zachwycający, był troszkę za prosty jak na mój gust, przewalcowałem się, ale to jest też kwestia tego, jak macie drużyny, albo jak jesteście whale'ami i macie wykupione postacie, które są awesome, to po prostu robicie jump na Kazuha, nie? I Nie ma! Tam się skończyło. A jeżeli jesteście totalnie free to play i nie macie jeszcze połapanych postaci, albo jesteście początkującym graczem, to ten event mógł być bardzo wymagający i wydaje mi się, że w fajnym kierunku mógł to pociągnąć. Wydaje mi się, że to jest koncepcja mega pod tym względem, że te różne połączenia można było połączyć, że im trudniej sobie ustawimy, wiecie, więcej wyborów, ale im trudniejsze podejmiemy, tym my mamy trudniej w rozgrywce, ale to nam większy mnożnik daje czy coś. Jakoś tak pokombinować, to by mogło być bardzo, bardzo, bardzo na plus. No ale jest jak jest. No dobrze, zanim popatatajamy do dzisiejszego Mermaya, warto by było powiedzieć, że darmo dajo jest sporo gier z Epica, które w tym momencie jeszcze możecie odebrać dziś do wieczora, do godziny 17 możecie złapać za darmo Just Die Already. Odcinek był, zapraszam bardzo serdecznie, jeżeli ktoś jest zainteresowany. Oraz Paradigm, nie mój klimat, ale jeżeli ktoś jest zainteresowany, zapraszam również bardzo serdecznie. Dzisiaj około godziny 17 najprawdopodobniej pojawi się tylko jedna gra, jest to Terraforming Mars, z której odcinek będziecie mieli najprawdopodobniej jutro. Moje wrażenia co, gdzie i jak. Co więcej, jest gierka z Vampira, z której dzisiaj odcinek poszedł. Jak widzicie, jestem tam totalnie nieprzytomny, bo nagrywałem to na spalinach po streamie. Wczoraj siedziałem tak, trzymam się, nie mam energii w ogóle, ale dam radę jeszcze to nagrać, moja ambicja mnie kiedyś zabije. Więc wczoraj energii nie miałem, ale wy, mam nadzieję, że będziecie mieli energię, bo gierka jest bardzo spoko, podobała mi się, przy czym to jest Battle Royale, a ja nienawidzę Battle Royale, ale gra wygląda bardzo fajnie, plus jest World of Darkness, świat woda, ja jestem... Ała! Znowu się rąbnąłem. Czy ja to PlayStation mogę bardziej do tyłu? Nie, nie mogę, no, nie będę ruszał. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, to kilka spoko gierek z Afriko jest do złapania, jak nie zapomnę, to przypnę je również na dole w przypiętym komentarzu. Jeżeli będziecie je odbierali z Epica, będzie mi niezmiernie miło, jeżeli użyjecie mojego taga kreatora Wizzu Epic. Przejdźmy do Mermaya! Pozwolicie, że będę się streszczał, bo ten segment boję się, że się roztyje strasznie. A widzę, że zainteresowanie jest gigantyczne, więc ja sobie przesunę kawę i w kilku słowach naprawdę bardziej skrótowo zaczynam narzucać tempa. Więc Ryu i piękna Ganyu z foczką, Baizu Secia i Ganiowy ogonek, one mnie rozczulają, są awesome, chciałbym to zobaczyć wydrukowane, znaczy zrobione. Renik i przecudna śpiąca Ganyu jest naprawdę awesome, twoja stylówka mnie zawsze rozwala. Śpiąca Ganyu od Witia. Hałwa i praca na papierze. Haruto wraz z kredeczkami i też jest słodkie. Ziocha i praca dziesięcioletniego braciszka jest awesome! I wchodzimy z Xiao, pierwszy Xiao Harune. Powrót do przyszłości i śliczna Ganyu Niseka. Kuro i ten adeptusik razem z Xiao jest awesome, jest moc. Sepy i Ganyu. Bardzo ładna, bardzo fajnie, czyste linie. Haruto i taki przysypiający Mermail Xiao. Elliot, tym razem Xiao bez kolorowania. W ogóle podoba mi się ten taki węgorzowy ogon. I Atlantis wraz z Ganyu.
<laughs> Piękne! Jakubek i Tryton, Xiao wraz z przyjaciółmi, Kemi i nieskończona Ganyu. Kaori i Rybi Xiao oraz Nyxol i również Rybi Xiao. Krzychu z Ganyu i Dr. Red totalnie mrocznie poszliśmy. Kapi podtrzymuje swoją tradycję, rozumiem, szanuję, doceniam. A serii taka śpiąca na perełce Ganyu śliczna jest. Szynka z Polski i długopisy w zeszycie. Mam nadzieję, że pani uwagi nie dała. Ja znam to, doceniam, robiłem to samo. Renik z Ganyu, o nie! Tak, twoje pierwsze podejście się nie podoba. Ej, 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 ja jestem zachwycony i pierwszym, i drugim podejściem jest przesłodkie. Mippi i wystająca z wanny Ganyu, rozumiem, okej, doceniam, doceniam. Azji i jak to jest? Żongi, jaką muzykę lubisz, Xiao? Xiao, Baby Shark. <laughs> Gadis ze swoim szkicem pięknego takiego, wiecie, Trytona totalnie po bandzie. Teosia niestety bez kolorków, ale i tak doceniamy, jesteś osą. Diluczek i Xiao niestety bez rewki, ale wyszedł pięknie. Desperatka i Xiao, z tego co widzę, jest plan poprawienia, jak się znajdzie czas. Spokojnie, wszyscy z czasem mamy teraz problemy. Oraz Xiao i Ryu. Kojarzy mi się to z małą syrenką, nie wiem, to dobra, wiem dlaczego. Nie było tej kwestii. I taki piękny, o, jest jego ulubione jedzonko, nice! Just Sunflower Lady, podtrzymywanie tradycji, że każda kolejna postać jest jakąś inną rybą, naprawdę istniejącą rybą, do czegoś z naszego świata nawiązującej. W przypadku Xiao jest idolek mauretański. Nie znam się na rybach, ale zakładam, że... A, kojarzę! W zoo chyba takie widziałem, właśnie w czarne i żółte te prążki takie bardzo ładne są. I finalizujemy nieskończoną herbatą i ten Xiao próbuje mnie zjeść. To jest przerażające, dlaczego on ma kolce. Muszę wam powiedzieć, że poziom jest wysoki i zachwycający i jesteście mega, jesteście naprawdę super. Dzisiejsza miejscówka została podesłana przez Oriona, pozdrawiam cię bardzo mocno i serdecznie. Czekała ta miejscówka długie miesiące, żeby trafić na odcinek, ale jesteś awesome! Pamiętajcie, że wciąż trwa Daily Check-in Web Event i jeżeli otaczacie wszystko od początku tego miesiąca, to jesteśmy na dniu piątym? Tak, dzisiaj piąty jest, co oznacza, że są te kurczaczki. Jeżeli nie odbieraliście wszystkich nagród, to jesteście tyle dni do tyłu, ile nie odbieraliście, co oznacza, że czwartego były nagrody, a następne są 11. Te nagrody, o których mówię, to są oczywiście paczki z primogemami, po 20 primogemów w każdej jest czwartego dnia logowania, 11 oraz 18. I nie zapomnijcie wbić do plecaka, do zakładki z gadżetami, żeby sprawdzić, jak długi cooldown pozostał wam na Parametric Transformerze. I po raz ostatni już, bo dziś się kończy New Adventure Let's Go. Jeżeli nie macie zrobionego tego jeszcze w całości, nie macie odklikanych wszystkich kosteczek, to raczej już nie zdążycie, ale były fajne nagrody do zgarnięcia, więc może przeszły wam koło nosa, może nie. Macie troszkę primogemów do złapania i ponadto poza tym w sumie niewiele więcej się tutaj działo. Rzucanie kosteczką i zapominanie, że miało to miejsce. Korzystając z okazji, chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym nowym, którzy świeżo dołączyli, jak Kacper do Lisich Magów oraz nowym arcymagom takim jak Younger oraz Rexal. Jesteście fantastyczni wszyscy, moi lisi magowie są fantastyczni, arcymagowie są Przeosom! Dziękuję wam, dzięki wam w tym miesiącu sporo dziać się będzie. I to jest już wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane, więc życzę wam miłego dnia, dobrego dniaka, świetnych pięciogwiazdkowych roli, niech Boże RNG wam sprzyja, a my widzimy się przy najbliższej okazji, która najprawdopodobniej nadarzy się już jutro. Dwa razy, bo stream też powinien być. Miłego do następnego i hej!
We had no time to say goodbye. So let's not call it that.
No dobrze, w sumie nie wiem, jak zareagować na to, co MiHoYo wykręca teraz. Mam wrażenie, że mogliby to lepiej rozegrać, znacznie lepiej rozegrać. Z drugiej strony od czasów urodzinowych eventów albo ich braku widać, że MiHoYo totalnie nie ogarnia własnej społeczności. Jest gigantyczny dysonans między Hoyoversem i Hoyo Cognosfirem, a ludźmi, którzy grają w ich produkt i nie ma nici porozumienia między jedną a drugą stroną. Wydaje mi się, że ludzie odpowiedzialni za kontakt z własnym odbiorcą, z własnym konsumentem powinni dostać kopa, a na ich miejsce powinien zostać zatrudniony ktoś kompetentny i do takich sytuacji jak teraz by nie doszło, bo pomyślcie, co by było, gdyby MiHoYo nie odstawiło Maniany na własne urodziny, na urodziny Genshina. Ludzie by teraz byli całkowicie inaczej nastawieni, bo to nie jest kolejna porażka z rzędu, tym razem nie w wyniku działań MiHoYo, tylko sytuacji, jaka jest w Chinach, a byłaby to raczej taka, ojej, biedne MiHoYo, biedny tam Hoyoverse, musimy im pomóc, musimy ich wspierać, nie? Więc rozrzut jest duży, pomimo tego, że ja staram się pozytywnie podchodzić i nastawiać też ludzi pozytywnie, bo pokazać, że mają faktycznie problemy i jest tam ciężko, to widzę, że sporo osób jest totalnie toxic nastawiona i też się poniekąd nie dziwię, bo Hoyoverse MiHoYo mocno pracowało nad tym, żeby ten toxic mógł się rozprzestrzenić, więc to jest troszkę, troszkę ich wina, troszkę nawet bardzo ich wina bym powiedział, no ale.